Serwus, to będzie dobry wszystkich bardzo gorąco serdecznie, jest Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Among Us. Ja cię witam serdecznie, no i serdecznie, ale do najserdeczniej was witam. Tutaj widzę, że nie mamy żadnych... O, tutaj jest tak, dobra. Ogólnie to serdecznie was witam, tak jak mówię, w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej odcinków jak ten. Wiem, że miało nie być Amonga, ja wiem, ja wiem, ale ja stwierdziłam, że dobra, no. Dam wam ostatnią szansę. Ostatnia szansa, macie jej nie zmarnować, macie jej nie zmarnować, jak ją zmarnujecie. Hm. Hmm, to będzie ciężko, naprawdę będzie ciężko, także słuchajcie, ostatnia szansa, jaka tylko istnieje, bo następnym razem naprawdę będzie ciężko. Eee, I co? No jeżeli chcecie ze mną pograć, no to zapraszam na mojego Instagrama milkacz przez dwa a. Olcia, nie zabijaj mnie, proszę. Proszę cię, Olcia, nie rób mi tego, błagam. Już tak dobrze idzie, już tak jest dobrze, ale chyba mnie nie zabije, chyba jest chillerka. Dobra, dobra, czy mamy tutaj liście? Nie mamy żadnych wizualnych tasków? What? Dobra, słuchajcie, idziemy do elektryka. A myślałam, że to będzie ciało. Ja byłam przekonana, że to będzie ciało, a to się okazuje, że nie. Okej, troszeczkę się pomyliłam, tak więc wybaczcie, serdecznie, serdecznie przeprosiny. Mhm. Moje ulubione zadanie, dobra. Jo, zrobiliśmy to, widzowie, zrobiliśmy, ups, zrobiliśmy to, widzowie, jesteśmy niesamowici. Okej, pójdźmy. <gasps> Nie, nie, mamy w reaktorze najgorsze zadanie ever. Najgorzej. Jak ja tego nie lubię, wy wiecie, że ja tego nie lubię. Dobra, lecimy z tym koksem w takim razie. Mam nadzieję, że mnie nie zabije podczas robienia tego zadania, bo to jest najgorsze zadanie, jakie istnieje. Go strasznie nie lubię, naprawdę. Fajnie. Pozdro, dobra. Yy, przerwało nam, ale ważne, że żyjemy. Herbatka Suksia i pozdrawiam Malinowca, Bułkę i herbatkę i Rumbę, bo ich kojarzę. I Iglo jeszcze kojarzę, także pozdrawiam serdecznie. Okej, Ele. Ja tam byłam wcześniej w Ele. I Upsi, ale to nie byłam ja. Yy, czyli M T O na oczach. Co, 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 co? Herbatka fioletowy. O kurczę. Jak nie fiolet, to czarny. Fiolet sto procent. No to najpierw fiolet. Okej, zaufam czarny. Dobra, najpierw głosuję na fioleta. Yy, czemu tutaj na rumbę się daje? Dobra, słuchajcie, zagłosowaliśmy na fioletowego. Zobaczymy, co czarny... No nie wiem, dobra, w sumie to jest ciężka sprawa, najgorsza sprawa, jak dwie osoby się, wiecie, ze sobą ten. Okej, w ogóle fiolet nie zagłosował na czarnego. Czy to oznacza, że fiolet przegrał? Czy w sensie z nim posto... Uj, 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 czyli czarny, okej. Okej, okej, no to problematycznie, no nie powiem, że nie. Także coś tak czuję, że teraz będzie reaktor, znaczy będzie reaktor i ten, a jednak światło, dobra, to tak polecę sobie naprawić, zrobić to zadanie. Tak, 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 tak i ostatnie. Proszę, nie przerwijcie mi tego. Dobra. Nie, no kurde, najgorzej, w ostatniej chwili. Najgorzej, dobra, słuchajcie, nie no, ale dobra, emergency ten. Lecisz, okej, czyli czarny, dobra, oj, herbatka, herbatka, o nie, no to wiadomo. Najgorzej. Mówimy papa.
Okej, głosujemy na czarnego, ale kto jest drugim impostorem w takim razie? Czy tutaj ktoś kogoś... O, nie można się cofnąć do tyłu? Milki nie dadzą nam dokończyć taska, dokładnie, najgorzej jak on nie będzie, no to będzie przypał giga. Ogólnie rzecz biorąc, to będzie śmieszne, ale nie, no chyba już, chyba już powinien być. Okej, jedna osoba w ogóle skipowała, ona się powiedziała, że ona stwierdziła, że nie ma opcji, że ona ma dość. Eee, ale dobra, w ogóle przepraszam, że dzisiaj odcinek jest taki troszeczkę później, bo jest teraz piętnasta dwadzieścia trzy, jak to ten, okej, była impostorem, więc git. Ale w każdym razie jakby po prostu ten, miałam dzisiaj do późna lekcję i musiałam pogarnąć rzeczy wiele i tak dalej. I też kurde, miałam dzisiaj jakiś taki gorszy humor, ciężko mi było. Okej. I ciężko było mi po prostu ogarnąć. Mam nadzieję, że rozumiecie, no ale już jest w miarę okej. Także możemy sobie już na spokojnie sobie w Amonga pograć i Amonga nagrać. Więc sorki raz jeszcze, że tak trochę późno. E, dobra, Olcio tutaj naprawia. Mam nadzieję, że naprawia. Ja mam to w nosie. Ja sobie zrobię kartę na spokojnie. Ja mam czas. Co się dzieje z bułką? Czemu on ma takiego stoła jakiegoś dziwnego? To było dziwne. Czy ktoś poleci to? Już myślałam, że nikt tego nie naprawi. Naprawdę, już myślałam, już miałam tutaj was widzowie krzyczeć, że drzwi się zamknęły. Okej. Okej, okej, niedobrze, bardzo niedobrze. W ogóle czemu ten impostor nie zabija? Niebieski, żółty tutaj jest ze mną. Oni nigdzie nie mają. Mamy jeszcze jednego taska chyba, tak. Dobra, i lecimy teraz tam w prawo zobaczyć, jak to wygląda. Bułka, co robi bułka? To jest podejrzane. Bułka jakoś dziwnie się baguje w ścianach i tak jakoś chodzi. Strasznie podejrzane. To jest mega podejrzane, dziwne. Malinowiec to było też dziwne, to co zrobiłeś teraz. Okej, my mamy, ja już mam wszystkie zadania zrobione, więc cool. E, czy będzie jakieś ciało w elektryku? Nie ma nic, jest czysto. Okej, pójdźmy może teraz tutaj. Nie ma nikogo na kamerach. Dobra, to sobie pójdziemy. Chciałam zobaczyć chcecie kamerki, no ale dobra. E, w każdym razie zobaczymy. E, zielony zgłosił ciało. Mm, w admin, w adminie, czyli cyjan i zielony zgłosili ciało. Cyjan i zielony, imo nie oni. Dobra, to napiszę, że imo to biały. To biały, ale nie wiem na... Nie... Nie, nie wiem na sto procent. Ale nie wiem na sto. Kurde, bo jakby tak mi się wydaje, bo jakby żółty i niebieski byli chyba razem. Byłeś z niebieskim? Tak się zapytamy. Okej, Olcia tutaj zagłosowała dosyć szybko. Ja bym chciała wiedzieć, co... Okej, nieważne, jakby i tak zostanie wyrzucony. Ale ja chciałam się zapytać żółtego, czy był z niebieskim, bo jakby był, to na pewno to byłby biały. A tak to w sumie nie mieliśmy tak do końca pewności. Ale był im tym impostorem, także spoko, słuchajcie, udało nam się to ogarnąć, więc jest dobrze, słuchajcie, zarąbiście, mega się cieszę. Ale ja oczywiście, oczywiście play again, dlaczego, że gramy raz jeszcze. Czekam na dziesięć osób, także jazda, słuchajcie, z tematem. Dobra, zarąbiście, fajnie, że nam się to udało ogarnąć. G G, dokładnie, G G, to była naprawdę dobra gra, podoba mi się, dobra, e, jesteśmy crewmate'ami, w ogóle często już ostatnio jestem w ogóle impostorem, to chyba dobrze, bo nie myślę impostorem, ja jak gram, jestem impostorem, to mam rage'a wielkiego, dobra, chodźcie ludzie, bo ja tutaj mam te asteroidki.
Dobrze, dobrze, słuchajcie, teraz to tak, tak to można żyć. Życie jak w Madrycie totalnie, także zarąbiście. Okej, o nie, słuchajcie, ciem, upsi, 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 szybko, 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 dobra. Ale dwadzieścia mamy, ekstra i teraz jazda tutaj. W ogóle mam pomysł kiedy na odcinek, tylko że muszę z kimś nagrać odcinek, ale jak Eliska wróci z tego sanatorium, to ogarniemy z nią fajny odcinek. Myślę, że wam się yy, spodoba. Dobra, lecimy teraz do Shields, jeszcze mamy to zadanie, ale i tak już wiedzą, że jestem tym, także możemy na spokojnie, na spokojnie robić te zadania. Yy, wizualne. Mamy w elektryku, z tego co widziałam, dosyć sporo tych tasków. I fioletowy sobie stąd wychodził. Ale tutaj wszyscy w ogóle, mogę to sobie ściągnąć, mogę, dobra. Yy, cztery, nie, trzy taski w tym, w elektryku. To jest całkiem sporo, widzowie, to jest całkiem sporo. Dobra, Iglo tutaj tak jest troszeczkę podejrzane, że cały czas się mną, o, na mnie ogląda i tak się patrzy na mnie cały czas. To jest troszeczkę, nie wiem, dziwne, dziwne, bardzo dziwne. E, ale okej, dobra, mamy sto procent, superancko i teraz jazda, gdzie jazda na prawo? W ogóle po lewej stronie nie mamy żadnych tych <laughs> zadań, smutne trochę, ale okej. E, dobra, robimy kartę teraz, bo ją myślę, że zdążymy na spokojnie. Nie, tu fast, albo jednak nie zdążymy, zdążyliśmy, dobra, przed zabiciem kogoś. Iglo, zostaw mnie, ja się boję, że Iglo jest impostorem znowu. Nie wiem czemu, ale jakoś tak mam takie, takie wrażenie i to mnie niepokoi troszeczkę, trochę nawet bardzo bym powiedziała, ale okej, liczę, że mimo wszystko mnie nie zabije i przeżyjemy. Okej, na prawo mam jeszcze, ale i tak jest teraz zgłoszone ciało, także no. Dobra, kto zgłosił? Zgłosił Malinowiec, nie żyje Kosmitka. Mm, gdzie? Milki czysta, dziękuję serdecznie, Shicą. Dobra, yy, czerwony czysty w takim razie będzie. Milki czysta, ja, w sensie ja. <laughs> Okej, i ktoś jeszcze miał skana, niebieski. Czyli ja jestem czysta, niebieski nie i brąz... I kto jeszcze tam mówił? Czerwony nie. Czyli zostaje nam, okej, bardzo dużo ludzi. Powiedzmy, że malinowiec też nie. Brązowy mnie gonił. Brązowy nie żyje. Nie, on tam był. Chodźcie do O dwa, potem brąz nie żyje, a on nie żyje. Najgorzej. Okej, no ja, dla mnie to będzie skip, definitywnie, bo jakby nie ma co. Nie mam pomysłu, to jest... Aha, no tak. <laughs> Okej, to już po bobu, ale dobra. Jakby zeskipowałam, bo myślę, że nie ma co, nie wiem, nie mam żadnego pomysłu innego na to, kto mógłby być, także no, lepiej skip. Um, nikt nie został wyrzucony, świetnie, dobra, jazda dalej. W ogóle czemu pada śnieg? Ja teraz tak się cały czas patrzę, jakby patrzę się na was, spoglądam jakby kątem oka, bo cały czas, kurde, pada ten śnieg, ja nie ogarniam, co to się w ogóle dzieje, jakby jakim cudem i dlaczego. Ja dzisiaj mam poważną sytuację, bo dzisiaj jadę samochodem moich rodziców, dlatego że moje auto się zepsuło. I dzisiaj jadę moim samochodem moich rodziców pierwszy raz w życiu. I strasznie się boję, a tu jeszcze są takie warunki pogodowe, że ja się boję, że ja umrę. Ale trzymajcie kciuki, widzowie, proszę, trzymajcie mocno kciuki, najmocniej, tylko okej, Mimix to jest. Dobra, Mimix ten, Mimix ma shields, dobra. Superowo, okej. Brawo you, brawo you, cieszymy się niezmiernie. Y, może ja pójdę sobie do elektryka, wiem, że tam mam ciało wyżej. Ale chciałam zobaczyć po prostu, czy tutaj cokolwiek wiecie. O nie, już myślałam, że... Uuu, Mimix zostaje ten. Ona tam zostanie zabita. Ona zostanie zabita tam jak nic. Czekajcie, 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 szybko ogarniamy tutaj taski, jak, znaczy tego, kamery.
Mm, mimo ona może być, tutaj jest żółty, więc nie dałby rady jej zabić. Nie no, majonezik wychodzi. Ale wszyscy żyją. Dobra, nieważne, nieważne, nevermind. Myślałam, że to będzie jakiś zgon czy coś takiego, ale tutaj się nic nie wydarzyło. Nieistotne, słuchajcie, to jest nieistotne, kiedy tutaj czarny i biały w ogóle byli. Yy, ja sobie robię ostatniego chyba taska. Nie, jeszcze jeden. A nie, a nie, dobra, jeszcze wszystkie taski zrobiliśmy i teraz wierzę, że światło trzeba naprawić, także jazda, słuchajcie, ze światłami. I okej, wszyscy żyją. Rumba naprawił światła, więc nie zrobiłby tego, gdyby sobie od tak, wiecie. Także Rumba jest czysty, Mimik jest czysty i niby niebieski, tak? I Malinowiec drugi raz z rzędu zgłasza ciało, co jest podejrzane. Kafeteria. W kafeterii był Malinowiec i Iglo wcześniej. I to jest takie troszeczkę podejrzane. Także niedobrze. I mam pytanie. Jakie? Bułka widziała skana mojego. Okej. Do czerwonego, czyli Mimix. Czerwony jest czysty, napiszemy. Czerwony, czysty. Czysty. Czyty, okej. Yy, nie ma to jak yy, umiejętność pisania. Co robił w kafe? Mm, malinowiec czysty, no. Shields, yy, ma. Dobra, słuchajcie, tak napiszemy. Okej, zeskipowane i tak, mimo wszystko, no jakby typowo, typowo, dobra. No ale kurde, szkoda, że tutaj my nie mamy żadnych podejrzeń, słuchajcie, jest coraz mniej czasu i ten śnieg tak pada, że ja zaraz dostaję po prostu czegoś, ja nie mogę się tam patrzeć, ja się po prostu stresuję tą jazdą autem, dobra. Damy radę, ja już jestem zrobiona, jeżeli chodzi o taski, także nie wiem, idziemy sobie na kamery chyba, bo tyle nam zostaje. To, to, czemu cyjan idzie? Okej, niebieski jest yy, czysty. Dobrze wiedzieć, niebieski jest czysty. Okej. Malinowiec tutaj, co on robi? Dobra, niebieski tutaj wychodzi, iglo wchodzi. Yy, malinowiec idzie w dół. Tutaj jest niebieski, poszedł sobie do nawigacji. Okej, ja sobie tutaj będę, ja sobie, ja tutaj obserwuję wszystko, ja tutaj wszystko obserwuję, wszystko widzę. Czarny robi taska. Yy, czarny mu się chyba nie powiększył pasek, ale dobra. Co oni robią? Dobra, to jest dziwne. Yy, w każdym razie cyjan i fiolet. Jeszcze biały to był w ogóle, go nie zauważyłam, ale okej. Co? Jakim cudem biały wysz-, wyszedł tędy? To mi już w ogóle nie pasuje. Okej, czarny zgłosił ciało. Jak, jak to będzie Ele? Po angielsku. Hmm. Kurde, nie mam pojęcia w sumie. A Igor jeszcze pisze właśnie o tym a, a, challenge'u. Drzwi zamknięte, czyli to był went. Kurde, kto wchodził? Nie pamiętam.
Drzwi zamknięte. Chyba że nie no, niekoniecznie to był taki węd, że wiecie, dobra, nieważne. No będzie skip, ale najgorsze jest to, że no my to chyba już przegraliśmy, to jest przegrana chyba rundka, bo, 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 bo ciężko. Chyba że Bułka zrobił self, tak też może być i ma Malinowiec mi też tu, kurde, troszeczkę jest podejrzany według mnie. Kurde, ciężka runda, jakby nie wiem, nie mam pojęcia, strasznie mam pojęcia. Nie wiem, widzowie, nie mam, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Lecimy do reaktora tak czy siak, bo trzeba tam polecieć oczywiście i naprawić tego, ten reaktor. Także jazda z tematem. Mam nadzieję, że ktoś razem ze mną go oczywiście naprawi, dziękuję. Kto go naprawił? Malinowiec, okej, pozdro Malinowiec dla ciebie. No i teraz robimy tak. Bułka w ogóle wyszedł z gry, tak by the way. Hmm, majonezik idzie do... Majonezik i malinowiec. Malinowca podejrzewam, ale majonezika nie. Ale dobra, słuchajcie, to było na tyle z tego odcinka. Serdecznie wam dziękuję za to, że byliście do końca. Widzimy się jutro o godzinie piętnastej trzydzieści oraz o godzinie osiemnastej trzydzieści jeszcze dziś na moim głównym kanale, także serdecznie was tam zapraszam. Trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że ten śnieg przestanie padać, bo jest mocno. Jakby ja, ja wam pokażę, słuchajcie, ja wam pokażę. To jest taki szybki na sam koniec. Patrzcie, widzicie to? Jest mocno, jest bardzo mocno. Także serdecznie dziękuję raz jeszcze. Do zobaczenia, miłego dnia i widzimy się później. Cześć!